Koźmiński. Reaktywacja.
Pamiętam, napisałem chyba z dziesięć lat temu taki felieton do Rzeczypospolitej o coachingu. Że to jest zawracanie głowy, że to się nie przyjmie, że to jest takie ple, ple, ple. Rzadko kiedy się tak absolutnie myliłem. Jak to falą poszło, to też jest moda, ale okazuje się, że to jest strasznie potrzebne. Wiesz, że to jest w firmach w tej chwili w Polsce bardzo często jedna z głównych bonusów, że dostajesz prawo do sześciu, ośmiu sesji z coachingu. I ludzie to biorą. Ja jestem zadziwiony, jak psychologowie potrafią być pomocni.
Niektórzy powiadają, że jak chcesz mieć przyjaciela, to kup sobie psa. A inni mówią, że <laughs> pójdź do coacha. Ludzie mają rzeczywiście takie potrzeby.
To jest następny etap w firmie, że będzie bonus w postaci psa przydziałowego.
Tak jest. Najlepszy byłby oczywiście taki pies, który mówi.
I przechodni, taki, żeby go można było zabierać i dawać, żeby...
I dawać, tak.
Tak.
To jest najzwyklejsza ludzka potrzeba, która w tym lonely crowd, samotnym tłumie jest niezaspokajana.
Mhm. Tak.
Mianowicie, że ludzie potrzebują mieć przyjaciół, autorytety, kogoś, do kogo można pójść się poradzić, zapytać. Taką rolę w jakiejś mierze odgrywał tradycyjnie ksiądz. W tej chwili te więzi zostały zerwane i trzeba je sztucznie odbudować. I to jest właśnie taka proteza, która prawdopodobnie jest potrzebna.
A.
Myślę, że masz tutaj rację. Ja też byłem zawsze bardzo sceptycznie, żeby nie powiedzieć szyderczo nastawiony do całej tej koncepcji. Okazało się, że ona, że ona jest potrzebna, bo tradycyjne społeczne więzi rwą się strasznie. I trzeba tworzyć najróżniejszego rodzaju protezy.
Koźmiński. Reaktywacja.
Chiny są niestabilne systemowo, dlatego że trzydzieści sześć procent ich dochodu narodowego zależy od eksportu. I z tego prawie osiemdziesiąt procent to jest eksport do Ameryki. I to oznacza, że jeden porządne pociągnięcie ołówka przez Obamę i powrót do polityki protekcjonistycznej oznacza dla Chin zatrzymanie wzrostu gospodarczego, bankructwa firm i społeczne niepokoje. Więc oczywiście, że Obama nie pociągnie ołówkiem, ale moim zdaniem w ciągu najbliższego roku, dwóch, trzech Będziemy obserwować narastający protekcjonizm Europy i Ameryki, dlatego że Chińczycy po prostu wykańczają całe gałęzie przemysłowe. Ja uważam, że i Europa, i Ameryka będzie zmuszona do protekcjonistycznej polityki w celu zahamowania rozwoju gospodarczego Chin i w celu zmuszenia ich do podwyższenia wartości juana.
Chińczycy są na tyle mądrzy, że wiedzą mniej więcej to samo, co i ty. Próbują temu zaradzić,
Tak, przestawiając eksport na Azję.
przestawiając eksport na Azję i rozwijając bardzo intensywnie rynek wewnętrzny. Poza tym mają jeszcze jeden obszar ekspansji, który jest niewykorzystany przez nich, to jest Rosja. Rosja demograficznie nie jest w stanie utrzymać tych olbrzymich obszarów Syberii. Jest wreszcie obszar afrykański, niezwykle cenny i niezwykle ciekawy dla nich. Ja sądzę, że Chińczycy będą próbowali zdominować znaczne części Afryki.
Na razie zrobili tam pastwiska.
No to
Tanzania i Etiopia to są dwa główne pastwiska dla bydła i świń dla Chin.
no nie jest to taki głupi pomysł.
Bo oni zjadają pięćdziesiąt cztery procent światowych świń.
Przypuszczenie o kataklizmie jest chyba trochę przesadzone, tym bardziej, że Chiny działają w systemie rządów autorytarnych, który się zapewne nie zmieni. Cokolwiek by nie powiedzieć, to u podstaw sukcesu ekonomicznego Chin leży masakra na placu Tiananmen. Gdyby jej nie wykonano, Chiny nie byłyby w stanie zrealizować swojej bardzo skutecznej polityki prorozwojowej. Sądzę, że ten protekcjonizm będzie troszkę inny niż tradycyjny, ten, który doprowadził do drugiej wojny światowej. Będzie to protekcjonizm, który będzie bardziej elastyczny, w którym znajdzie się miejsce na różnego rodzaju pomosty transnarodowe, ekonomiczne, gdzie będą takimi pomostami oczywiście są korporacje wielonarodowe, których wówczas w tej skali nie było.
Koźmiński. Reaktywacja.